Pierwszy raz to chyba jak miałem jakieś 6-7 lat, u taty na kolanach jeszcze i właśnie największą frajdę miałem, jak mogłem poprowadzić te ostatnie kilkaset metrów do domu i tak odbijając się trochę od krawężnika do krawężnika, ale czułem, że mam wreszcie kierownicę w rękach i mogę kontrolować to fantastyczne urządzenie, jakim jest samochód.
To nie było do końca legalne, bo wykradałem tacie auto bez prawka. Wycofywałem z garażu, no ale bez prawka nie mogłem. Później wjeżdżałem, tak kradłem auto.
Tak nie robimy.
Nie uwierzycie, w 77 roku już zacząłem sobie w ogóle starty w profesjonalnym, małym Fiacie przygotowanym do rajdów, a siedziałem w maluchu, no tam powiedzmy parę miesięcy wcześniej, no jako pasażer.
Pierwszy raz siedziałem w maluchu 30 lat temu jakieś. Nie, nawet więcej.
Chyba jak miałem 3 lata, jak zacząłem też swoją karierę z motorsportem, jak tato mnie do tego, można powiedzieć, włożył do tego samochodu.
O chyba wieku 19 lat, kiedy studiowałem tutaj w Warszawie na AWF-ie. Jeździliśmy wieczorami gdzieś tam po Warszawie, no i później maluch cały czas towarzyszył, myślę, tak jak większości Polaków.
No, w sumie właśnie teraz.
A ty? Kiedy po raz pierwszy siedziałeś w maluchu? Daj znać w komentarzu.